Zdefiniowałem ostatnio pojęcie antywera. Antywera zwiększa skuteczność ataków. Wiecie, co jest najtrudniejsze w bezpieczeństwie? To, co jest chorobą psychiczną dwudziestego pierwszego wieku. Antywera. Czym jest antywera? To wyparcie potrzeby weryfikacji, szukania informacji, nadmierna samodzielność, obawa o stratę, myślenie na krótką metę, bojaźń przed oceną. Działamy na pograniczu błędnego zaufania, niechęci do zapytania w innym miejscu. Ta jednostka chorobowa zostaje nam wpleciona w procesy myślowe w szkole. Nauczono nas, że inni za nas coś zrobią. Pokazano, że trzeba wszystko na już, na teraz, by oszczędzić czas. Życie instant. Cyfrowa byle jakość jest tego pochodną. Nie potrafimy przyznać, że czegoś nie wiemy. Nie potrafimy znaleźć maj- maila w spamie. Nie potrafimy znaleźć folderu w poczcie. A gdzie dopiero mieć biegłość defensywną opartą na technologii? Wracając do maila w spamie. Nie rozumiemy, dlaczego on tam jest. Owszem, część tej wiedzy technologicznej jest zbędna. Jednak zasada, że technologia dzieli komunikaty na dobre i złe, powinna być przyswojona. Nie musimy wiedzieć dlaczego. Wystarczy wiedzieć, że. Wystarczy zapytać, jak, jak go mam znaleźć i postępować zgodnie z instrukcją. Doświadczenie mi podpowiada, że tutaj też możemy polec. Nie potrafimy w nowym środowisku się odnaleźć, mimo wsparcia i pomocy. Wiele razy odmawiałem sobie przyjemności tworzenia instrukcji krok po kroku. Wiedziałem, że są skazane na, na porażki, bo odbiorca może mieć inny rozmiar ekranu i tym samym inny widok. Nie poradzi sobie z tym. Z drugiej strony świat bezpieczeństwa cyfrowego zmieni się, nim skończę to pisać. To, czego potrzebujemy, to zrozumienie schematu działania, sposobu. Detale przyjdą z czasem. Piję tu do nagłówków, nowy atak, policja ostrzega o nowym. Kija tam. Żaden nowy. Nowe są literki, kanał komunikacji, modus operandi bandziorów jest ten sam. Wyślij mu wiadomość, dowolnym kanałem, sprowokuj, by zareagował, posyp to pyłem wywołującym emocje, niech kliknie. Lub wyślę pieniądze sam ze swojego konta, tak jakby opłacał przelewem wakacje w górach. I to wszystko. Zrób tak dziesięć tysięcy razy i zawsze się znajdzie ktoś, kto ma antywerę i zadziała zgodnie z twoim pomysłem na oszustwo. Mógłbym uczyć przestępców tego, ale musiałbym trafić na jakichś frajerów, co sami nie wpadli na takie trywialne sposoby. Oni już na to wpadli. Już to robią. Wiesz dlaczego? Bo antywera jest powszechna i bezobjawowa. Jest tak zakamuflowana, że dopiero separacja pacjenta od jego pieniędzy powoduje widoczność u nosiciela. Antywera jest dziedziczna, roznosi się wraz z społecznym przyzwoleniem na ignorancję. Jednocześnie nosiciel może być wyśmiany, gdy pyta o rzeczy oczywiste dla pytanego.
Antywerę leczy się społecznie, będąc miłym i dobrym dla innych, dając innym komfort zapytania o rzecz, które są dla nas oczywiste, szanowaniem cudzej niewiedzy wynikającej z prostego faktu. Nie wszyscy są informatykami i hobbystami technologii. Ja nie znam się na języku polskim, kardiologii, diecie, kwiatach, oceanografii i setkach innych obszarów. Nie boję się pytać, gdy mnie coś interesuje. W wielu obszarach popełniam błędy, walczę ze swoją antywerą, radząc się tych, co wiedzą więcej o zdrowiu, sztuce, empatii, sporcie. Pytam o technologię gigantów, których mam za mentorów. Nie boję się tego, że ktoś mi powie, że się nie znam. Pewnie za antywerę w obszarze komunikacji społecznej płacę, bo wiele zleceń, konsultacji mi ucieka przez to. Nie dbam o to, nie rozczulam się nad tym, usiłuję coś zmienić i biorę to osobistą odpowiedzialność. Wracając do początku. Dlaczego osobisty geniusz pomógł mi napisać taką absurdalną jednostkę chorobową jak antywera? Bo ile razy można czytać, że kolejna osoba popełnia błąd, który kosztuje dziesiątki tysięcy złotych. Banki, policja komunikują. Spoko, nikt tego i tak nie czyta. Te same banki, policja, kiedy do nich zadzwonimy, powiemy, że właśnie pracownik banku dzwoni i mówi, że nas okradają, będą mieli dla nas receptę na sytuację. Żaden bank, nawet nie twój, nie zignoruje cię, tylko pomoże. Nie lubisz gadać bankami? Pogadaj ze szwagrem. Połechta soczystym śmiechem twoją chęć stawiania czoła antywerze, jednak nie pozwoli, by cię okradli. Od razu ci powie, że to blef. Masz zignorować tego pracownika banku. Może ryzyko wyśmiania przez szwagra jest tu kluczowe? Jest kluczowe. Bo przyznanie się do niewiedzy możemy się bać bardziej niż utraty dziewięćdziesięciu, stu trzydziestu tysięcy złotych. Za tyle kasy kupujemy sobie pozostanie pod kołderką antywery przez piętnaście minut. Po piętnastu minutach nic się nie da zrobić. Kasa poszła. Bandziory dzielą łupy. Bandziory wiedzą, że bardziej boimy się skonsultować, niż stracić pieniądze. Nie wymyśliłem jeszcze swojej nazwy na to zjawisko, jednak jestem przekonany o jej istnieniu i specjalista je zna. Jeszcze nie raz przyjdzie stawić nam czoło lewiźnie. Bandziory będą sprawdzać naszą czujność. Taka jest ich praca. Zabrzmi to naiwnie. Jednak gdy masz do czynienia z nową sytuacją, chodzi o pieniądze, jakąś interakcję z technologią, skonsultuj to z kimś innym. Ryzyko wyśmiania, że nie wiesz, podstaw. Nie wiesz. Postaw na szali w kontrze do tego, co masz. Kasa, przyjaźnie, zdolność kredytowa. Może łatwiej ci będzie podnieść słuchawkę i zadzwonić do szwagra, zięcia, cioci, brata, kochanki, informatyka w firmie, banku, policjanta. Przekaż bliskim, że chętnie im przedstawisz swoją opinię, gdy będą mieli taką sytuację. Poniżej wypiszę listę takich sytuacji. Częściowo wyczerpuję znamiona nowych ataków. Daj bliskim zielone światło i aprobatę do wspólnego myślenia nad problemem. W tych arcy pojechanych czasach najbardziej odjechaną rzeczą, jaką możesz zrobić, to pomóc komuś innemu. Resztę kupisz kartą. Lista pretekstów do skonsultowania, gdy komunikat przychodzi do ciebie, w rozmowie telefonicznej, es em esie, mailu, na komunikatorze.
Oferta zakupu kryptowalut, udziału w firmie. Inwestycja. Kryptowaluty, forex, giełda, nieruchomości. Odebranie pieniędzy, które się tobie należą. Ktoś chce ci zapłacić, oddać pieniądze. Nieoczekiwane pieniądze. Udziały, spadki, podarunki. Coś do zapłacenia. Faktury, rachunki, prowizje, subskrypcje, windykacje. Wiedza poufna. Plik z raportem płacowym, prowizjami, planami, strategiami, tajemnicami, które z założenia nie jesteś odbiorcą. Przesyłka pocztowa, kurierska. Potrzeba zainstalowania aplikacji do podatków, monitorowania przesyłek, kurierskie, bankowe, weryfikacyjne. No i na końcu groźba, szantaż, a może i miłość. Jaki masz swój sposób na antywerę? Zostaw informację gdzieś w komentarzu, który zapewne znajdziesz tu w okolicach. Miłego dnia. Cześć.